Spokojnie, jestem przyzwyczajony do mieszania różnego rodzaju płynów. Najpierw zrobię lizaki na patykach. W tym celu wlewam słodkie syropy do kolb, a następnie zanurzam w nich patyczki, uprzednio posypane cukrem. Pozostaje odliczać czas. I można się zdrzemnąć. Dziadek naprawdę śpi. Niech sobie śpi, mniej hałasu. A ja muszę zmiksować truskawki do mojego koktajlu. Dodam też Sprite'a i troszkę lodu. Zrobię to za pomocą blendera, żeby wyszedł prawdziwy koktajl, a raczej jego pierwsza część. Wlewam do szklanki. Następną rzeczą, którą zamierzam się zająć, jest mango. Zmiksuję je również ze Sprite'em i lodem, a następnie wleję jako drugą warstwę do tej ogromnej szklanki. Ale to jeszcze nie koniec. Teraz moje ulubione borówki. To będzie ostatnia, trzecia warstwa mojego koktajlu. Jak ładnie! Dziękuję, wiem. Ozdabiam plasterkiem truskawki i ładną słomką. No i proszę, wspaniały